Cześć! W dzisiejszym epizodzie wyrysuję sobie kształt działki we FreeCADzie, a następnie zwymiaruję sobie tą działkę. A posłużę się do tego celu mapką do celów projektowych, ponieważ mam taką zeskanowaną. Jeśli ktoś nie ma mapy, może się posłużyć na przykład widokiem z Google Maps, a jeśli nie chce się posłużyć lub w ogóle nie chce projektować działki, więc może sobie śmiało ten krok pominąć. Później w każdym momencie będzie sobie z łatwością można było doprojektować tą działkę, a następnie wypozycjonować ją względem już wcześniej zaprojektowanego budynku. Także wszystkich zainteresowanych zapraszam do pozostania ze mną przez następne kilkanaście minut. Po pierwsze, otwieram sobie FreeCADa i zaraz po otwarciu programu jest to dobry moment na to, żeby ustawić sobie jednostki, w których będzie się pracowało. I do tego celu ja klikam Edit i następnie na końcu tej listy Preferences i tutaj w zakładce General mam swoje jednostki i to się nazywa Default Unit System. I widzę tutaj, że jest ustawione milimetry są, ale ponieważ ja będę miał do czynienia, będę się zajmował budynkiem, więc to będzie bardzo takie niekomfortowe pracować w milimetrach, więc ja sobie je zmienię na centymetry, czyli wybieram Building Euro i centymetry i klikam OK. Trzeba byłoby wspomnieć o tym, że tak wybrane jednostki będą się aplikowały do każdego nowo utworzonego obiektu. A więc jeśli ja teraz sobie utworzę nowy, nowy projekt, klikając albo File i New, albo tą ikonkę karteczki z plusem, w ten sposób utworzyłem sobie nowy, czysty projekt. I jeśli teraz chciałbym zmienić jednostki, to ta metoda Edit i Preferences i zmiana teraz jednostki powiedzmy z centymetrów na milimetry nic by mi nie dało, ponieważ tak jak zaznaczyłem wcześniej, to się aplikuje do nowo do nowo tworzonych projektów. Więc gdybym chciał teraz zmienić moje jednostki, to musiałbym kliknąć sobie tutaj mój, nazwę mojego projektu i jest tutaj taka, na samym końcu tej listy będę, znajdę sobie pozycję Unit System i tutaj mam aktualnie moje wybrany, mój wybór, czyli są to centymetry i metry kwadratowe. Jeśli ja teraz sobie kliknę na ten wiersz i tą strzałeczkę z prawej strony, która mi się pojawiła, to będę sobie mógł wybrać jakiś inny system, na przykład milimetry czy cokolwiek innego. Ale tak jak powiedziałem, ja będę pracował z budynkami, z dużymi obiektami, więc zostaję przy swoich centymetrach. Tak jak wspomniałem wcześniej, będę chciał skorzystać z mapy do celów projektowych. Ja ją mam tutaj zeskanowaną, ale do tego celu, żeby wykonać moje zadanie, będę chciał sobie ją zaimportować do FreeCADa i w tym celu klikam File i Import. Tutaj jest moja mapa, otwieram ją. Powiem jeszcze troszeczkę o stylach nawigacji, bo to są absolutne podstawy. A więc klikając obojętnie gdzie, tak, obojętnie gdzie na ekranie, prawym klawiszem myszki pokazuje się menu. Na samym końcu jest Navigation Styles i ja sobie zawsze wybieram Blender. Możecie sobie tutaj potestować z różnymi opcjami. Dla mnie Blender jest najwygodniejszy, ponieważ mogę operować łatwo środkowym przyciskiem mojej myszki. Jest to po prostu kółko. Kiedy go kliknę, to działa jakby trzeci klawisz i tak trzymając przyciśnięty, poruszając myszką, poruszam jednocześnie obiektem we wszystkich kierunkach w przestrzeni trzy D. Natomiast kiedy kółkiem kręcę w jedną lub w drugą stronę, wówczas obiekt sobie przybliżam lub oddalam. Tak jak powiedziałem, dla mnie jest to wygodny system, ale jeśli ktoś woli inny, może sobie skorzystać z innego. Ja sobie teraz przejdę do widoku. Widoki to, to jest ta ikonka takiej siatki sześcianu i z zaznaczoną jedną ścianką na tym sześcianie, która jakby symbolizuje, z której strony patrzymy na nasz obiekt.
A więc to będzie na przykład z frontu. Z frontu mój obrazek będzie niewidoczny, no bo wiadomo, jest płaski. Ja go zaimportowałem do widoku na, z góry, a więc kiedy przejdę na górę, to mogę z niego sobie w pełni skorzystać. I teraz przechodzę do Sketchera. Tu jest Sketcher w Workbenchu. Wybieram Sketcher i następnie nowy sketch. I muszę sobie wybrać płaszczyznę, w której chcę pracować. Wiem, że mój obrazek leży w tej płaszczyźnie. Ona jest podpisana X Y. Jest to po prostu widok z góry i wybieram taką samą, bo inaczej widziałbym go po prostu jako no, właściwie niewidoczny, ponieważ byłby teoretycznie byłaby to tylko linia symbolizująca grubość tego płaskiego, tej płaskiej kartki. A więc mam już tutaj widok załadowany do swojego sketchera i ja sobie tutaj wcześniej poprzestawiałem, widzę, ale normalnie zawsze jest ta geometria podstawowa i kiedy sobie przełączę tą linię, pokazuje się te ikonki w kolorze niebieskim, pokazują się, jest to geometria pomocnicza. Wszystko, co rysuję białymi liniami, jest widoczne na, w projekcie. Wszystko, co rysuję niebieskimi liniami, widzę je tylko tutaj w sketcherze, ale po zamknięciu sketchera w projekcie one są niewidoczne. I zaraz to zademonstruję. Żeby teraz przerysować sobie kształt mojej działki, wybieram to narzędzie, Create Polyline się nazywa, a więc klikam na niego i klikam w pierwszy narożnik i tak po kolei, także on tutaj widzę, że zaczął rysować linię. Klikam w kolejny narożnik i już jest następna linia, tak? A więc będę to kontynuował, aż obrysuję sobie w pełni mój równoległobok, ponieważ nasza działka jest równoległobokiem, ale są działki o wiele bardziej skomplikowane. Są to jakieś trapezy, może jakieś figury bliżej nieokreślone, nieforemne. W naszym przypadku jest prosto, jest to zwykły równoległobok. Mam wyrysowany jakiś kształt. Kiedy go złapę teraz, no to mogę go zdeformować. kontrol Z. Żeby tego nie było, no to opisuję sobie wszystkie kąty na tym kształcie, tak? Czyli zaznaczam dwa boki i klik. Jeden, jeden już mam opisany. Teraz znowu dwa, dwa boki i klik. Kolejny kąt, OK, jest. I ostatni, no bo w równoległoboku, w każdym czworoboku suma kątów to trzysta sześćdziesiąt stopni, a więc jeśli trzy opiszę, Wówczas czwarty już jest, już robi się jawny, tak? Czyli już wiadomo, wystarczy sobie dodać wszystkie trzy, odjąć od trzystu sześćdziesięciu i wychodzi, i wychodzi ten ostatni kąt. A więc tak opisaną figurę mogę jeszcze deformować, ale już w niewielkim stopniu, tak? Już są te, te boki, trzymają już jakoś te swoje proporcje, tak? Czyli kontrol Z, kontrol Z, cofam sobie tutaj do tego pierwotnego mojego kształtu i żebym, żeby to w pełni opisać i nie mógł już deformować tego kształtu na samym początku, który ustawiłem, dodaję sobie jedną przekątną, tylko że przechodzę na tą geometrię pomocniczą, a więc te niebieskie linie. Tutaj mam białe, tutaj są niebieskie i wystarczy, że teraz zdefiniuję kąt pomiędzy, czy to będzie jeden bok, pomiędzy tą, pomiędzy tą przekątną, czy to będzie ten bok, czy to będzie ten, może być ten, a więc klikam znowu Dimensions i, i Angle, czyli kąt. I w tym momencie, jak widać, mogę oczywiście wpływać na, jakby na rotację tego elementu na tej płaszczyźnie X Y. Mogę go powiększać, czyli skalować, na czym mi bardzo zależy, bo do tego właśnie dążę, chcę go zeskalować. Natomiast nie mogę już go zdeformować, tak? Czyli on ciągle jest w tym swoim pierwotnym kształcie. Wszystko, co teraz muszę zrobić, to po prostu sobie przeskalować i w ostatnim kroku ustawić, czy ja chcę to w poziomie, czy to ja chcę w poziomie, a może ja chcę zachować kierunki północ-południe, ale na razie ustawię sobie jedynie te rzeczywiste wymiary działki. Tutaj tego nie widać, bo rozdzielczość mi na to nie pozwala, ale kiedy przejdę na oryginalny rysunek, wówczas widzę, że tutaj ta krawędź to jest pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt cztery metra. I przechodzę znowu na FreeCADa, pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt cztery, klikam na niego i znowu Dimensions, tylko że tym razem ustawię sobie, wybieram sobie Constraint Distance i pięćdziesiąt, to było chyba sześć, pięćdziesiąt cztery metra. OK, widać, że to jest bardzo teraz, oj, centymetra sobie ustawiłem. No to jest źle oczywiście. Mm, tak, jeszcze raz, pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt cztery, ale nie centymetra, tylko metra, a więc y, bym mógł sobie tutaj pomnożyć przez tysiąc albo po prostu zmienić to na metry.
No i teraz już skala jest widać, że jest y, znaczna. Rysunek to jakby karteczka A cztery leży sobie na tej działce i rzeczywiście to jest taki punkcik, którego prawie nie widać. A więc, tak jak powiedziałem, w ostatnim kroku powinienem sobie teraz ustawić tą działkę względem stron świata lub w jakiś tam inny sposób, ale ja prawdopodobnie będę, są, będę sobie ją chciał ustawić nie względem stron świata, tylko ustawić ją do, wypozycjonować ją względem budynku, względem ścian budynku, ponieważ na, jest to zdefiniowane w warunkach zabudowy, a więc wiem na przykład, że kalenica mojego domu musi być prostopadła do, do dłuższej krawędzi, chyba i to będzie, którą jest, którą jest granica z sąsiednią działką. Tak jest napisane w warunkach zabudowy. Ja będę się trzymał, trzymał tej reguły, a więc narysuję sobie w następnym odcinku już, wyrysuję sobie mój bryłę mojego budynku w, w tym układzie współrzędnych w ćwiartce, w pierwszej ćwiartce, tak żeby x i y było dodatnie. I do tak usytuowanego modelu wypozycjonuję sobie dokładnie działkę, trzymając się zasad, które są z kolei dostępne w warunkach zabudowy. Tak jak powiedziałem na początku, jeśli ktoś jeszcze nie ma takich dokumentów, nie ma działki, nie ma warunków zabudowy, ale na przykład ma już albo wie, jaki, jaki na przykład będzie chciał kupić sobie projekt budynku, no to wtedy niepotrzebne mu są te rzeczy związane z działką oraz z położeniem tego domu na tej działce. Po prostu będzie sobie chciał wyrysować i zbudować model swojego domu. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tą działkę po prostu później doprojektować i usytuować ją, wypozycjonować względem już wcześniej zaprojektowanego budynku. Nic nie stoi na, na tej przeszkodzie, na, na drodze, więc można to w każdej chwili uczynić. Natomiast ja w tym jeszcze tylko może zamknę sobie wszystko tutaj, to znaczy nie program, ale mojego sketchera, ponieważ teraz jestem w sketcherze, tak? A więc rysuję sobie jakieś rysunki, opisuję je matematycznie, także one przedstawiają jakieś kształty, jakieś wymiary. Kiedy zamknę sketchera, Wówczas tu jest drzewo moich obiektów, nie dokumentów, tylko obiektów i mam różne obiekty, tak? Mam moją działkę i znacznie mniejszy rysunek mojej działki, czyli tą mapę, która sobie, którą sobie na samym początku zaimportowałem do, do mojego FreeCADa. Więc niepotrzebny mi jest już więcej ten, ta działeczka. Mógłbym ją usunąć, a mógłbym ją po prostu wyłączyć jej widzialność. Mogę to uczynić, klikając najpierw na obiekt, którego chcę wyłączyć, następnie klikam klawisz spacji. I w tym momencie on ma wyłączoną, wyłączoną widzialność, tak? Więc klikam na niego jeszcze raz, spacja jest włączony, spacja wyłączony. To samo mogę zrobić z moim, z moim pierwszym projektem, z moim rysunkiem. Klikam na niego, spacja wyłączony, spacja włączony. Jest to bardzo przydatne, bo czasami później tych rysunków, brył nakłada się ich dużo i żeby sobie to uczynić bardziej czytelne, można sobie to łatwo włączać i wyłączać im widzialność, także to naprawdę bardzo ułatwia życie. I tutaj jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na tą moją dodatkową geometrię. Ja to nazywam geometria pomocnicza, te niebieskie linie, a więc widać, że wszystko to, co rysowałem na białym, jest widoczne, natomiast wyrysowałem na niebiesko przy, przekątną tej bryły i ona jest niewidoczna, tak? Kiedy wejdę na niego, klikając jeszcze dwa razy na, na mój obiekt, widać, że ona tutaj jest, istnieje, ale kiedy wychodzę ze sketchera, przestaje być widoczna. A więc no, wszystko jest na swoim miejscu. I w tym momencie zakończę sobie ten odcinek i w następnym zajmę się, zajmę się już pierwszym projektem. Zacznę od ław fundamentowych, także wyrysuję sobie te ławy fundamentowe, a następnie, a następnie usytuuję je, albo może nie tyle same ławy, no ławy też usytuuję, tylko że ja będę sobie chciał to usytuować je względem układu współrzędnych, tak jak powiedziałem w pierwszej ćwiartce. Natomiast do tak już usytuowanych czy wypozycjonowanych fundamentów ustawię sobie działkę w taki sposób, aby było to wszystko zgodne z warunkami zabudowy. Także do następnego odcinka.